Czemu bantka tak dzywno wezdrzi? Jednego razu rybë ze wszëtczich wòdów zebrałë sã w Bôłce na naradze. Przeszła jim ùdba, że lëchò sã dzeje w jich mòkrim państwie. Ùmëslëłë so òne wëbrac króla. Pò dłudżich gôdkach i sztridach przëszła jim mësla, że kòrunã dostónie ta rëba, chtërna wëgraje miónczi z Hélu przez Wik do Gduńska. W szeroczi rédze stanãłë sandrë, płotczi, łososë i mùtczi, szczeczi, pòmùchle, sledze i przedstôwcë wszëtczich jinëch zortów. Leno bantka niespòrtowa. Nie chca leno pierszo doprzińc na môl, le jesz chca ùdawac wiôlgą panią i zadzëwòwac resztã. Równak òni nie żdelë na zaòstającą i naczałë kùńbã na czas. Czej bantka przëbëła na sztart, wszëtczé rëbë bëłë ju dôwno w drodze i wnetka pierszô przepłënãła na môl krótkò gduńsczégò pòrtu. Nasza paradnica bëła tam slédnô. Czej sã dowiedza, że dobëtnikã, a tej króla rëbów òstôł sledz, z zôzdroscë wëtrzészcza òczë, przelgna całim całã do gruńtu i wëkrzëwia przekąsno i z òbrzegłoscą pëseczk. W nym sztóce spòtka jã kara. Na wiedno òsta ji na brzëdkò mùnia.